Pyszna, mięciutka, bardzo dobrze przyprawiona, no pycha, naprawdę ekstra. No i teraz spróbuję dziś tu karkówki, ale dobra kapucha, ja piernicza. Witam serdecznie, dziś przychodzę do Was z przepisem na karkówkę, karkówkę pieczoną na kapuście, to już jest taka twarda głowa. Potrzebujemy połowę, co prawda, tej kapusty, nie za dużo. Jest to uzależnione tak naprawdę od tego, jakie mamy duże naczynie. Jest to taki typowy comfort food, szybko, dobrze i dużo, żeby było tego jedzenia i właśnie o to w tym przepisie chodzi, więc ja już Was na przepis zapraszam. No i zobaczcie, co ja tutaj mam. Mam tutaj karkówkę kilo siedemset, główkę kapusty, ale ja potrzebuję połowę, bo moje naczynie jest o takiej wielkości. Jest to największa, największe naczynie do zapiekania, jakie mam, więc połowa główki kapusty mi w zupełności wystarczy, więcej mi nie wejdzie. Do tego mam troszeczkę słoniny nie wędzonej, nie macie, może być boczek, spokojnie, możecie nie dodawać, ale tego tłuszczu tam też jeszcze trzeba dodać do tej karkówki, będzie tylko lepiej. Trzy marchewki, jedna cebula. Reszta to będą przyprawy. No więc zaczynajmy, bo sprawa jest naprawdę bardzo prosta. Więc na początek karkówka. Tym razem karkówkę kroję w plastry, takie dwucentymetrowej grubości, będą to takie ładne kawałeczki karkówki. Ok, karkówkę mam pokrojoną, rozłożę ją sobie tutaj delikatnie, żeby równo nałożyć sól i pieprz. Przyprawy też będą tutaj dość proste. Solimy, no że karkówka dosyć gruba, no to tak solę dosyć porządnie. Pieprz, najlepiej taki z moździerza, gruby, porządny pieprz. Jak widzicie, nie oszczędzam. Dobra, z drugiej strony, albo może tak, dobra, z drugiej strony zrobimy to samo. To są te dwa takie składniki, które muszą być równo nałożone, są to sypkie składniki, więc w ten sposób. Dobra, i znowu solimy i pieprz. Ok. Teraz jak mamy w ten sposób, biorę paprykę słodką, posypuję w ten sposób. Dobra.
Porządnie docisnąć i na razie mięso odstawiam. Czyli zrobimy tak troszeczkę inaczej. Odstawiam to mięso. Jak jest lato, do lodówki, jak jest zima, może stać w domu, jeśli nie macie za gorąco, to parę minut, nic mu się nie stanie. Ono jest zresztą i tak chłodne, bo z lodówki wyciągnięte. Muszę tu posprzątać. Ja już piekarnik rozgrzewam do stu osiemdziesięciu stopni. No i teraz przychodzi czas na warzywa. Słuchajcie, piekarnik ja już rozgrzewam do stu osiemdziesięciu stopni. Tu mam cebulę. I teraz tak, naczynie do zapiekania. Wszystko mi się tu nie zmieści, żeby wam pokazać, ale o co chodzi. Cebula, piórka. To jest taka większa cebula. I rozrzucamy na brytwance. Tak jest. Tak jak mówiłem, przepis jest prosty. Nic nie podsmażamy, nic nie kombinujemy. Tu wszystko będzie zapieczone, uduszone na początku, później zapieczone. Prosta robota. Następnie marchewki. Również do naczynia wrzucamy. Poszło. Teraz kapusta. Jak powiedziałem, połowa głowy wystarczy w zupełności. Z reszty możecie zrobić sobie surówkę. No i musimy ją pokroić, ale na takie nie za grube, e, nie, nie za grubo, tak troszeczkę drobniej, żeby była, bo to jest kapusta już twarda głowa, także ją trzeba inaczej troszeczkę traktować. Wkładając do naczynia, ja ją tak trochę muszę w rękach, widzicie, zmorzyć. Wystarczy trochę, nie musi to być jakoś mocno ekstremalnie. E, resztę zrobi już tutaj e, duszenie tej potrawy.
No i zobaczcie, jeszcze mogę tutaj dołożyć tej kapusty i ja jej dołożę, bo kawałków mięsa jest dużo. I chodzi o to, żeby tej kapusty też było dużo, bo ona jest bardzo dobra, ona jest pyszna w tym daniu. Ja jak mam dużo kapusty i jest odpowiednia ilość mięsa, to ja w ogóle ziemniaków już nie dodaję, bo po prostu po co się zapychać zbytecznie ziemniakami, jak można to zjeść z dużą ilością kapusty po prostu. Widzicie? Prawie cała główka mi weszła, ale ta główka nie była duża, więc mówię, musicie to dostosować do tego, jaką macie dużą tą, e, duże to naczynie do zapiekania. Dobra, reszta idzie w surówkę. A teraz tak. No i mam teraz tą kapustę tutaj i do tej kapusty zaraz sypiemy, o, piekarnik już się nagrzał. Dwie łyżeczki płaskie soli, porządną łyżeczkę pieprzu. I tu mam, tu mam przyprawę curry. Dwie porządne, kopiaste łyżeczki. A no, dodam jeszcze połowę łyżeczki, spoko, niech będzie. I dodaję tutaj również dwie łyżeczki kminku, kminku całego, kminek opcjonalnie. Ale myślę, że warto go tutaj dodać. No i teraz to wszystko muszę tutaj dość dobrze wymieszać, te przyprawy w tym naczyniu. Możecie wziąć większą miskę, żeby wam się lepiej mieszało, ale to naczynie jest takie moje akurat, sobie myślę. Przewracamy, przewracamy od dołu, wszystko, tu wszystko musi być yy, wymieszane, bo żeby ta sól nie była w jednym miejscu, a przyprawy żeby nie były w jednym miejscu. Dobra, o, to się wszystko nastroszyło. Marchewka już u góry, to tam, to siam, no kurczę, jest tak jak powinno być. Dobra, ten etap mamy ze sobą, umyję tylko ręce. I zobaczcie, mam tutaj teraz tą kapustę, mam karkówkę. I teraz co robię? Ja tutaj sobie pokroiłem już w plasterki tą słoninę moją, którą tutaj mam wędzoną. Może to być boczek, może być to zwykła słonina. Układam teraz na kapuście w ten sposób. Teraz układam papryką do dołu karkówkę. Idealnie. Po prostu idealnie.
Teraz jeszcze jedna sprawa, bardzo prosta, mianowicie warto to wszystko jeszcze posypać trochę przyprawą curry. Ja mam resztę po prostu tej przyprawy, więc ją wysypię. Na pewno doda to jeszcze fajnego smaku. I teraz co jest najważniejsze i dlaczego tak to żeśmy obracali tą karkówkę, bo na wierzchu mam tutaj musztardę sarepską, posmarujemy tą karkówkę musztardą, ale nie za dużo, cieniutko, w ten sposób. Ok, to wszystko. Słuchajcie, teraz musimy to przykryć i wrzucić to do piekarnika. To jest kilo siedemset karkówki. Fakt, że pokrojona w plasterki, naczynie jest dosyć grube, więc na te sto osiemdziesiąt stopni pod przykryciem no spokojnie te półtorej godziny. Po półtorej godziny jeszcze sprawdzę, czy mięso jest dostatecznie miękkie, czy kapusta jest naprawdę miękka, bo ona musi być bardzo mięciutka, a jest to twarda głowa, to nie jest młoda kapusta, więc ona potrzebuje dużo więcej czasu. Ewentualnie przyciągnę to do dwóch godzin i wtedy to wyłączę. Więc pod przykryciem półtorej godziny sprawdzamy, jak jest wszystko ok, wyciągamy, podajemy na gorąco z kapustą. Do tego możecie ziemniaki lub też nie, jak kto lubi. A jeżeli jeszcze będzie potrzeba troszeczkę przeciągnąć, to do dwóch godzin spokojnie możecie to przeciągnąć. I zapomniałbym przy tym gadaniu o jednej rzeczy, żeby się kapusta, mięso dobrze dusiły. Połowa szklanki wody, a nawet bym powiedział trzy czwarte szklanki wody, jak najbardziej, ale wtedy szczelnie przykryjcie to. Dobra, widzimy się za dwie godziny, jak to danie wyciągnę z piekarnika. No i proszę zobaczyć, oto karkówka zapiekana na kapuście, na tej twardej głowie, już takiej jesiennej. E, oczywiście karkówka jest świetnie przyprawiona, jest tutaj też musztarda sarepska, przepis Wam serdecznie polecam. No i proszę zobaczyć, zapiekałem to dwie godziny, z tym, że godzinę i czterdzieści pięć minut w stu osiemdziesięciu stopniach dusiłem kapustę z mięsem.
A ostatnie piętnaście minut zapiekałem w dwustu stopniach. No po prostu teraz będziemy to próbowali, ale już się cieszę, bo to danie na pewno będzie ekstra. Dobra, no to bierzemy karkóweczkę jedną, drugą, a niech tam. I solidną łyżkę kapusty. I jeszcze kapusty. O tak. I do tego, do tego to już ziemniaków nie potrzebujecie. Dobra, ja tutaj zabieram już wszystko i zaraz skosztujemy, jak smakuje karkówka zapiekana na kapuście z dodatkiem przyprawy curry.
Pani
No i teraz spróbujemy. A, kapusta. Mm. Mm. Pyszna, mięciutka, bardzo dobrze przyprawiona, no pycha, naprawdę ekstra. No i teraz spróbuję dziś tu karkówki, ale dobra kapucha, ja piernicza. O tak. Zobaczcie. Mięsko to się rwie dosłownie. Nie trzeba kroić. Mmm, pyszna. Mmm, ekstra. Olek, chcesz spróbować, Kacper?
No, ja spróbuję.
Dobra, to mięska kawałek?
No, no daj.
Poczekaj, jeden kawałek dla ciebie.
Włączę. Włączam.
Podmuchaj sobie, Olek, trochę, bo jest jeszcze gorące.
Tata, włączę.
Jeszcze jest gorące trochę, wiesz?
Włączę, włączam. Włączę, włączam.
Trzymaj, Kacperek.
Włączę.
No i? No to musisz powiedzieć.
No.
Dobre? Chcesz jeszcze?
Takoj. To.
To chcesz kapusty?
No.
Dobra.
Dobra.
Dobre? No to już dajemy.
No.
Olek, ty skosztuj, jak tam?
Nie.
Jeszcze gorące?
No. Pani Sima.
Super. No, Kacperek, zobacz, on tak robi tak samo jak ty.
Włączę. Włączyć. Pokaż włączyć.
Jeszcze nie włączaj, masz. Spróbuj sobie.
Mm.
I co? Dobra kapusta? No powiedz tacie, bo ja bo nikt nie widzi, tylko słyszą, także powiedz tacie, dobra kapusta?
No.
Tak? Słuchajcie, przepis wam gorąco polecam, no naprawdę jest to super dobre. Karkóweczka się normalnie rozpływa, fajnie z tą musztardą właśnie i tam musztardę sarepską, tą naszą polską, jak najbardziej. Mm. I z tą kapustą naprawdę wyśmienite, ja już dzieciakom nakładam i,
Mamy i tak.
i zabieramy się do obiadu. Pozdrawiam i do zobaczenia.